Dzień dobry, witam serdecznie. Minął tydzień, a my znowu w tym samym miejscu. Sobota, więc trzeba iść trochę podgonić robotę. Chcemy zobaczyć, jak wygląda te nasze miejsce po ścince. Rozejrzeć się, które drzewa jeszcze do wycinki. Można sobie pooglądać zawiasy. Niektóre nie są idealne, ale to na zrębach zawodowych też nie zobaczycie e, wszystkich wzorowych mm, zawias. Tam się człowiek śpieszy. E, chociaż ktoś powie, że e, tam nie ma pośpiechu, bo najważniejsze zdrowie i bezpieczeństwo. Otóż jak ktoś pracuje, to wie, że często przychodzi szef i mówi: działamy panowie, raz, dwa, bez zbędnych ceregieli. Stąd te zawiasy wychodzą nie zawsze idealne, to tylko w szkole, na kartce, w książce narysowane, jak powinny one wyglądać. No i tutaj one w zasadzie są, ale nie bierzcie do głowy, bo to nie o to chodzi. Jak będziecie chcieli wszystko jak na kartce, to będzie to nieuczciwe względem was samych, bo na chleb będziecie mniej zarabiać, rodzina będzie też tam z tego tytułu miała mniejsze dochody, więc lepiej trochę te zawiasy robić takie jak najszybciej, jak najlepiej, ciach, ciach, ciach i już zbliżone do e, wzorcowych, a, a tak naprawdę to chodzi głównie o to, żeby bezpiecznie, bezpiecznie i w miarę szybko, bo e, jak będziemy długo się z tym ceregielić bawić, to e, organizm się nasz zmęczy, postrzeganie osłabnie, więc długo w lesie nie siedźcie, jeśli prywatnie robicie. W miarę szybko potnijcie drzewo i koniec. Dopóki organizm jest sprawny, dopóki mm, trzeźwość umysłu, już nie wspomnę o trunkach, jakie tam można <laughs> sobie z sobą zabrać, ale absolutnie tego nie, nie polecam. Do lasu przychodźcie wypoczęci, trzeźwi, nie po imprezach, nocnych balangach, tylko naprawdę przygotowani, spięci, zwarci tacy i tylko o tym, żeby jak najlepiej wszystko wyszło. No fajnie to wszystko wygląda. Tutaj już widzę, e, Karol przyszedł i Konrad przyszedł i docinał te gałęzie, docinał na metr, na długości. Te sosny to już częściowo robota zrobiona, a my głównie będziemy powalać dzisiaj.
Także dzisiaj głównie powalanie. Wiatr nam troszkę przeszkadza, jest większy niż ostatnio, więc będzie trudniej. No ale miejsce ładnie wygląda ogarnięte. Słońce wyjrzało, jeszcze przed chwilą nie świeciło, także było tak ponuro, a teraz już jest tak, robi się cieplutko. dwanaście stopni dzisiaj ma być. No, działamy. Las urósł, właściwie tutaj po granicy duże, piękne sosny. O, Maciej przyniósł piłę, to czyli od tego miejsca będziemy zaczynać. To ja też idę po sprzęt. Nie mogę tutaj tylko chodzić i pokazywać. Też muszę Maćkowi pomóc, bo on sam ma dużo więcej na głowie. Cześć Maciej!
Siema!
Idę po resztę sprzętu.
No, żeś się obudził, jak już ponosiłem.
No.
Dobra, idę do domu, to nie ma co tu czasu tracić na te zapałki. Tam pochylono mocno. Trzeba będzie z tej strony bardziej pchać. Tak. Żeby tam mój, na, na mój telefon, żeby upadł mi.
Się wydawała taka cienka, a też masa duża.
Jakie gęste słoje, zobacz.
No, materiał będzie dobry.
Ale tu piach jaki jest. Rosła kupę czasu.
No.
Tutaj jaki gęsty, o ludzie.
Zalana taka. A tam ma jakiś albo grzyb był, albo uszkodzenie, bo takie osmalone ma u, takie by łuczywo.
No.
Zobacz tutaj.
Pokaż. To to jest po czym?
Łuczynka na rozpałkę. Albo choroba grzybowa, albo jakieś uszkodzenie było, wiesz, yy, powierzchowne i zalało po prostu żywicą.
Aha, kiedyś. No. To i tak ten czub pójdzie. Gdzieś tutaj obszednę.
No, ale powąchaj, patrz jak fajnie pachnie.
Może nawet niżej trochę. No, ale żywicowali. Fajnie. Jak tym, jak balsam, jak balsamem jakimś, wiesz? Dobra, to ja idę, biorę tamto. I idziemy, odpoczniemy trochę teraz, co? To do następnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.